Cześć, dzień dobry. Witam Was <laughs> bardzo serdecznie z jednego z moich ulubionych spotów z lasu. Was witam w województwie lubuskim. Witamy Was ja i moja Aisza. Aisza, jak widzicie, zażywa kąpieli. No, a ja się nagrywam. A dzisiaj chciałam Wam powiedzieć kilka słów o pytaniach i odpowiedziach. Ja tak sobie myślę, że kiedy rozpoczyna się ta nasza duchowa przygoda w głąb siebie, to musi ona najpierw zacząć się w głowie, w naszym intelekcie, w naszym umyśle. A więc zaczynamy badać, jeżeli mamy tą łaskę, zaczynamy badać swoją naturę, swoją prawdziwą esencję, stawiając pytania i szukając na nie odpowiedzi. I u mnie to stawianie pytań zaczęło się dosyć szybko i niespodziewanie, bo um, pochodzę z rodziny, która nie jest jakoś szczególnie religijna i w dzieciństwie, czy jak byłam nastolatką, to też nie mam takiego backgroundu, um, jeśli chodzi o duchowość. Um, ale pamiętam jak dziś, byłam może w czwartej, w piątej klasie szkoły podstawowej i to była zima, albo może ferie zimowe. I szłam, wtedy mieszkałam w Gorzowie i szłam z mamą na przystanek tramwajowy, aby udać się na łyżwy. I pamiętam to bardzo wyraźnie. Już był zmierzch, były zapalone latarnie. Ja spojrzałam na te latarnie i przyszło do mnie takie pytanie, kto albo co umrze? I wtedy miałam jakieś takie wewnętrzne wiedzenie, że to jest niemożliwe, żebym ja umarła, żeby moja istota, to kim naprawdę jestem, umarła.
I ja wtedy nie umiałam tak naprawdę sprecyzować tego mojego pytania. I to w ogóle zostało bez odpowiedzi na długi, długi, długi czas. I kiedy byłam już później nastolatką, kiedy byłam już osobą dorosłą, założyłam rodzinę, zaczęłam w miarę dobrze <laughs> funkcjonować w społeczeństwie. Nie było w ogóle okazji, abym wracała do tego swojego jakże ważnego pytania z dzieciństwa. I teraz tak sobie myślę, już wam trochę skrócę tą całą opowieść. <laughs> Tak sobie teraz myślę, że we mnie wtedy, w tej małej dziewczynce, było takie wewnętrzne przekonanie, które przecież wcale nie pochodziło z głowy, że jest świadomość, która jest moją istotą i to jest niemożliwe, żeby ta świadomość umarła. I najpiękniejsze w tej drodze ku przebudzeniu, że tak powiem, jest to, że każdy z nas, bez względu na naszą sytuację życiową i bez względu na poziom intelektualny, może w każdej chwili dokonać jakże prostego, jakże prostego badania dotyczącego naszej prawdziwej natury, bo dla mnie jest, dla mnie, u, u mnie pojawia się takie pytanie, co może być ważniejszego niż próba odpowiedzi na pytanie, kim jestem? Kim jestem w swojej esencji? I zapraszam Cię, drogi słuchaczu, do tego, żebyś teraz, w tej chwili dokonał tego prostego badania, kim jesteś w swojej istocie, kim jesteś w swojej esencji. I zobacz, że skoro oglądasz ten filmik i słuchasz moich słów, to musisz być świadomy.
Nawet jeżeli z przekory mi powiesz, że nie jesteś świadomy, to i tak musi być świadomość, aby w ogóle, abyś w ogóle mógł wypowiedzieć te słowa, jakiekolwiek słowa. I za każdym razem, kiedy badasz swoje doświadczenie, musisz powiedzieć, że jesteś świadomy. I nie chcę teraz wchodzić w tematy, bo jak wejdę, to nam ten filmik się rozciągnie, a musimy z Aiszą wracać zaraz. Nie chcę, nie chcę wchodzić w tematy narkozy czy snu, bo zaraz ktoś może powiedzieć, że są takie momenty w życiu, kiedy nie jesteśmy świadomi. Ale ja nie mówię tutaj o jakiejś teorii, nie mówię tutaj o wiedzy, o jakichś wspomnieniach. Ja mówię o żywym doświadczeniu, którego możesz dokonać teraz. I teraz musisz stwierdzić, że jesteś świadomy, że jesteś świadoma. I zapraszam cię, żebyś skierował całą swoją uwagę na świadomość, na to poczucie wewnętrzne ja jestem. I zbadaj, jakie cechy ma świadomość. Co możesz o tej świadomości powiedzieć? Zbadaj, czy ma ona jakieś granice, czy gdzieś świadomość się zaczyna i czy się gdzieś kończy. Zbadaj, czy świadomość ma jakieś cechy osobowe, czy ma jakiś wiek, czy ma jakąś płeć, czy ma jakieś preferencje, czy ma jakieś zdanie, czy ma jakieś pytania, czy ma jakieś odpowiedzi, czy coś ją nurtuje, czy coś ją trapi, czy świadomość cierpi. Ja, kiedy przeniosę swoją uwagę na świadomość, mogę o niej powiedzieć tylko tyle, że świadomość jest. Ewentualnie mogę jeszcze dodać, że w tym miejscu jest bardzo spokojnie, jest błogo, jest bezpiecznie. I właściwie nic więcej o świadomości nie jestem w stanie powiedzieć. Zobacz, czy tak samo jest u ciebie.
A skoro tak, kiedy za każdym razem możesz potwierdzić, że jesteś świadomy, świadoma, kiedy za każdym razem możesz potwierdzić, że ta świadomość nie ma granic, a skoro nie ma granic, nigdzie się nie zaczyna i nigdzie się nie kończy, to jest wszędzie. A skoro jest wszędzie, to jest tobą. To jest twoja istota, to jest twoja esencja. Ty u swojej podstawy jesteś świadomością, a więc jesteś czymś niematerialnym, co nigdy się nie urodziło i nigdy nie umrze. I wspaniałe jest to, że takiego badania możesz dokonać w każdym momencie. I to badanie może się okazać najwspanialszą przygodą twojego życia. Jeszcze raz pozdrawiamy i mam nadzieję, do zobaczenia.